W ciągu ostatnich dwóch lat widzimy bardzo duży wzrost kosztów wytworzenia. Wzrost kosztów surowców, kosztów energii, kosztów pracy. A to w pierwszej kolejności przełożyło się na wzrost kosztów dla producentów, w następnej kolejności musi się przełożyć na, na inflację. No, z tego dzisiaj widzimy efekty. Ostatnio ogłoszone dane dotyczące wartości konsumpcji, która spada. A my z drugiej strony, jako jeden z największych w Polsce producentów wody, napojów i soków w marce prywatnej, widzimy, że nasze, nasze, nasz, nasz popyt na nasze produkty, zamówienia, które mamy od naszych klientów, nie tylko od Biedronki, bo pracujemy praktycznie ze wszystkimi sieciami, które są obecne w Polsce, również trochę eksportujemy, te zamówienia nie, nie spadają. One cały czas są na stabilnym poziomie, a nawet powiedziałbym, że w porównaniu do ubiegłego roku wzrosły. Oczywiście to nie są tak wysokie poziomy jak poziomy, które notowaliśmy kilka lat temu przed wprowadzeniem podatku cukrowego, a gdzie w konsekwencji wprowadzenia podatku cukrowego rynek napojów słodzonych gwałtownie spadł. W naszym wypadku my go skutecznie zastępujemy popytem, na, który widzimy na, na soki, głównie soki najbardziej premium, soki N F C. Rynek marki własnej, biorąc pod uwagę moje doświadczenia z, z innych firm czy z innych branż, z którymi miałem do czynienia, ale również z, z tej branży, w której dzisiaj jestem obecny, charakteryzuje się tym, że w sytuacji zmniejszonego popytu on istotnie rośnie. Konsumenci, którzy stają się bardziej zwracać uwagę na to, co kupują, w jakich ilościach kupują. Trend, który zaczyna dominować, to jest trend poszukiwania wartości, czyli ile dostaję za złotówkę wydaną w sklepie. On powoduje, że konsumenci kupują większe opakowania i kupują, kupują marki prywatne. Oczywiście często w zakupach impulsowych marki najbardziej rozpoznawalne, one nie cierpią. W związku z tym, jeżeli mam odnieść się do liderów branży napojowej, czyli PepsiCo czy Coca-Cola, oni pewnie nie, nie odnotują istotnych spadków sprzedaży. Pewnie raczej B-brandy odnotują spadki sprzedaży. Jeśli chodzi o popyt na prywatną markę, spodziewam się istotnego wzrostu.